Conare to rodzima firma, na którą zawsze możecie liczyć. w w w kropka conare kropka p l, telefon sześćset sto trzy sześćset pięćdziesiąt sześć. Beżnika Adrian Gała w kasku czerwonym, e, obok niego Robert Chmiel, kask niebieski, w kasku białym filigranowy Włoch Matteo Boncinelli i w kasku żółtym e, przeciwieństwo Boncinellego, jeżeli chodzi o wzrost przynajmniej, Kacper Mateusz Grzelak. Się wam ten drugi wyścig. No pewno, że tak. W nim trzy punkty dowiózł do linii mety Robert Chmiel, a jego czas to sześćdziesiąt sześć sekund i piętnaście setnych.
Boncinelli jeden punkt. Boncinelli jeden punkt. No. Ano.
Roberta Chmiela sześćdziesiąt sześć sekund. Przygotowujący już drugie pole startowe Duńczyk Bastian Borke w kasku białym z Ukrainy Andrzej Rosariuk i w kasku żółtym zajmujący najbardziej zewnętrzną część toru na skałce Włoch Matteo Boncinelli. Wyścig numer sześć sponsorowany jest przez, przez firmę Ramirent, będąc największym w Polsce dostawcą innowacyjnych rozwiązań w zakresie wynajmu sprzętu budowlanego i rusztowań. Ramirent.
Bastian Borke. Duńczyk wykręcił następujący czas sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć sekund i sześćdziesiąt pięć setnych. sześćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt pięć to czas zwycięzcy wyścigu numer sześć Bastiana Borke, który zdobył w nim trzy punkty. Drugi był efektownie jeżdżący dzisiaj na skałce Matteo Boncinelli, oczywiście dla niego dwa punkty. Co ciekawe, nie wiem, czy Państwo zaobserwowali, to zawodnik, który już drugiej mijanki dokonał w dniu dzisiejszym. Trzeci z jednym punktem do linii mety dojechał Andriy Rosaliow, a bez zdobyczy punktowych po raz kolejny dzisiaj Jakub Fabisz. To sponsorowane przez firmę Motocris, która działa na Tomasz Warchała, dostarczająca sprawdzone i wydajne rozwiązania z zakresu usług budowlanych, drogowych i transportowych. Max Bud jeden Tomasz Warchała to sponsor wyścigu numer dziewięć, który startuje za minutę dziesięć. Jeszcze Utwór zespołu mister Zoom, mój jest ten kawałek podłogi, e, chyba świetnie pasuje Dawidowi Rempale, który w wyścigu numer dziewięć dowiózł trzy punkty i czuje się tutaj jak na swojej własnej podłodze. Czas Dawida Rempały to sześćdziesiąt sześć sekund i dziewięćdziesiąt jeden setnych, sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięćdziesiąt jeden. Dawid Rempała trzy punkty, dwa Matic Ivačič, Słowenia, jeden Matteo Boncinelli, Włochy i zero Truls Kamphog, Norwegia. Tak więc można powiedzieć, że klasyczne pięć jeden dla Speedway Kraków w wyścigu numer dziewięć. Jeżeli są tu kibice z Krakowa, to powinniście mieć powody do radości, ale śmierci. Ale warto pamiętać, że oprócz tego, że reprezentował barwy Śląska Myślenice w swojej długiej, długoletniej karierze, był w ogóle zawodnikiem aż pięciu klubów, jeżeli chodzi o swoją karierę ligową, bo oprócz Śląska Myślenice przywdział również kasek Gwardii Katowice w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, roku. Później służba wojskowa zmusiła go do przywdziania barw Legii Warszawa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, a rok później w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku bronił barw Legii Gdańsk, a rok później, już mówiliśmy o tym, o tym miał przyjemność reprezentować barwy angielskiego zespołu Leicester Hunters, było to w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Sodu firma Butterpol to sponsor wyścigu numer szesnaście, a jego obsługa jest następująca od krawężnika. Michał Curzytek, który pozostaje w grze, jeżeli chodzi o najwyższe trofea. Dzisiaj on w kasku czerwonym, w kasku niebieskim, filigranowy Włoch z licencją duńską startujący dzisiaj Matteo Boncinelli w kasku białym.
Na jednym kole do linii mety dojechał Michał Curzytek, który zdobył w tym wyścigu trzy punkty i tym samym pozostaje w grze o największe zaszczyty w dzisiejszym turnieju. Jego czas to sześćdziesiąt sześć sekund i osiemdziesiąt setnych, sześćdziesiąt sześć przecinek osiemdziesiąt to czas zwycięzcy wyścigu numer szesnaście Michała Curzytka, który zgarnął kolejne trzy punkty i po szesnastu startach ma na swoim koncie ich jedenaście. Drugi był Australijczyk Michael West w barwach gorzowskiej Stali. Trzeci na linii mety dojechał młody Włoch Matteo Boncinelli na obecnym bez zdobyczy punktowych, defektujący na samym końcu stawki gorzowianin Mikołaj Krok. To e, obok jego nazwiska. E, w kasku niebieskim Marko Lewyszyn, póki co cztery zwycięstwa, ten delikwent w kasku niebieskim właśnie. W kasku białym najmłodszy w dzisiejszej stawce Radosław Kowalski i w kasku żółtym filigranowy, ambitnie jeżdżący z dużą fantazją Włoch Matteo Boncinelli. Wyścig numer dziewiętnaście sponsorowany jest przez grupę Pietrzak, będącą największym dealerem samochodów osobowych, dostawczych oraz używanych w swojej ofercie. Do startu wyścigu numer dziewiętnaście, który Państwo, wyścig numer dziewiętnaście to już historia. Żegnają się z Państwem zwycięzca tych zawodów na skałce w kasku niebieskim Marko Lewiszyn. W kasku czerwonym Staś Mielniczuk, reprezentant opolskiego kolejarza, i w kasku białym Radek Kowalski, najmłodszy w dzisiejszej stawce, i w kasku żółtym Włoch Matteo Boncinelli. Poślijcie im oklaski, wszakże to oni dzisiaj przyjechali na skałkę i bawili nas przez to całe popołudnie, a to jeszcze nie koniec emocji, szanowni Państwo, ale po kolei. Wyścig numer dziewiętnaście ma następujące rozstrzygnięcia. Sekund i szesnastu setnych, sześćdziesiąt siedem przecinek szesnaście to czas zwycięzcy tego biegu Marko Lewiszyna. Dwa punkty jego e, kolega reprezentacyjny Stanisław Mielniczuk i jedno oczko Radek Kowalski. Bez zdobyczy punktowych w tym wyścigu Włoch Matteo Boncinelli. No i czas na ostatnią odsłonę dzisiejszych.